Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii PrO.orozmawiajmy. Witam się z wami DeeJayPallaside i kontynuujemy naszą serię, moi drodzy. I zanim oczywiście przejdziemy do głównego tematu PrO.orozmawiajmy, omówię trzy komentarze dotyczące poprzedniego odcinka e, związanego z cyckami, które nadsyłają do mnie fanki. E, Następnie będzie sam temat, więc również zachęcam od razu do skomentowania tego odcinka PrO.orozmawiajmy na dole w opisie, lajkowania komentarzy i tak dalej, bo to właśnie może wasz komentarz być w odcinku. Także przejdźmy do, do samych komentarzy. Pierwszy komentarz. Szymon Piekarz napisał: co na to twoja dziewczyna, że otrzymujesz od fanek półnagie zdjęcia? Nie jest zazdrosna? No więc tak, moi drodzy, przede wszystkim ja tą kwestię z nią poruszyłem, zanim w ogóle o coś prosiłem na fanpage'u, po tym jak już byliśmy razem, żeby nie było żadnych problemów. Ja jestem osobą, która jest mało konfliktowa i raczej staram się być na zasadzie dogadania się, niż tego, żeby później Dominika była zła, czy, czy coś w podobie. Więc generalnie mm, spytałem ją, czy ma coś do tego, powiedziała, że nie, więc ja to mm, uwzględniłem i oczywiście, jeżeli nie ma nic przeciwko, no to ja e, wrzucam na fanpage'a takie foty i, i o nie proszę. Gdyby była przeciwko, e, od razu z tego bym zrezygnował, bo, że tak powiem, wiadomo, że dziewczyna jest na pierwszym miejscu, a dopiero później e, reszta rzeczy, czy też osób. Dawid dwa dwa sześć trzy. Masz twarz, jakbyś nie spał cały tydzień, albo jakby ktoś ci zajebał. Już tłumaczę. Dzisiaj może tak e, będę wyglądał z racji tego, że troszkę mnie łapie grypka e, jakaś tam, w sumie minus dwanaście na dworze, nie ma co się dziwić. E, w poprzednim odcinku to wyglądało w ten sposób, że była to niedziela, ja wstałem z łóżka, zszedłem na dół, praktycznie tylko napić się mleka, wróciłem do góry i postanowiłem nagrywać, więc minęło może dwadzieścia minut od czasu, kiedy wstałem. No i mogłem wyglądać wtedy tak właśnie, jakbym się nie wyspał, więc tym jakby się wytłumaczę. Efi, dawno Cię nie oglądałem. Remont miałeś? E, moi drodzy, kupiłem sobie biurko. E, osoby, które nie wiedzą, może właśnie E, dlatego będą się mało orientowały w tym, co się w ogóle dzieje w moim pokoju. E, jedyną zmianą jest to, że kamera jak stała tak i miała ujęcie na te drzwi i szafę, która stoi tutaj z boku, teraz jest po prostu po skosie i chciałem, żeby uchwytywała trochę monitor i trochę inny kąt mamy tutaj e, naszej rozmowy, więc wygląda to troszkę inaczej. Biurko jest szklane, narożnikowe. Wszyscy się śmieją, że muszę uważać, żeby go nie zbić. No cóż, także to tyle, jeżeli chodzi o komentarze. Dzisiejszy temat podał Bubson tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem i jest on bardzo fajny i w sumie warty do, do pogadania. Żyżej, co sądzisz o osobach, które za wszelką cenę chcą wejść do grupy i robią głupie rzeczy, to znaczy piją alkohol, palą papierosy, ćpają i tym podobne, przez co mogą popaść we wszelakie nałogi, a to wszystko dlatego, aby pokazać, że jest się kimś, wprawdzie pokazując, jak można nisko upaść, próbując przypodobać się innym. Z góry dzięki za przeczytanie, pozdrawiam. Również się pozdrawiam, Bubsonie, dziękuję za podanie tematu i dzisiaj e, ogólnie to omówimy, moi drodzy, z racji tego, że to dotyczy chyba każdą warstwę społeczną, no, zarówno te osoby, które są w podstawówce, bo od tamtych czasów to się zaczyna, e, kończąc na studentach, czy też na starszych osobach gdzieś tam w życiu już e, dorosłym. Przede wszystkim myślę, że tym czasem, gdzie chcemy się popisać, właśnie pijąc alkohol, paląc papierosy, jest to czas gimnazjum, czyli tych największych buntów w wieku piętnastu szesnastu lat, gdzie nasi znajomi zupełnie diametralnie się zmieniają. Chociaż nie mówię, że L O, czy też technikum, albo zasadnicza szkoła zawodowa, ona tego nie zmienia, bo również ma na to wpływ, ale myślę, że tam już są osoby, które w miarę dojrzale myślą, no bo w końcu wybierając szkołę podejmujemy już trochę własne życiowe decyzje, które są odpowiedzialne za naszą przyszłość i za to, co będziemy w niej robić. Także przede wszystkim mm, towarzystwo, do którego się trafia, jest odpowiedzialne za to, jak musimy dodać się do tej grupy społecznej. Jeżeli będzie to osoba, nie wiem, spokojna i trafi na grupę, która robi lubić, znaczy lubi robić zadymy jakieś, głupie akcje, odpierdalanie dziwnych yy, rzeczy, no to wiadomo, że do takiej grupy nie trafi z racji tego, że nie będzie po prostu podobała się innym, no i z góry zostanie skreślona po jakimś czasie, albo zostanie taką osobą gnębioną, jak opowiadałem w poprzednich odcinkach Pro.
Czyli będzie, moi drodzy, tym, tą czarną owcą, której nikt nie chce i jest odrzucana od wszystkich. Niech trzyma się z daleka od nas, no bo ona tam jakoś dziwnie wygląda. No i wtedy taka osoba szuka innych grup. No i tworzenie grup jest z jednej strony fajne, a z drugiej strony złe. Może do tego przejdę. Bo tak, patrząc na szkołę, patrząc na gimnazjum, no to mamy powiedzmy klasę. I wiadomo, że w klasie są dziewczyny, są chłopacy. Chyba że jesteście wyjątkami, tak jak u mnie moja klasa w technikum, gdzie, jest, gdzie są sami chłopacy i, i w sumie tylko jesteśmy jedyną taką klasą, która przewinęła się przez całe lata technikum mojej szkoły. Tak w ogóle dzisiaj mam studniówkę i zobaczcie, takie piękne coś dos-, do, dostałem, bo ogólnie generalnie będę prowadził i, i zespół szkół imienia generała Tadeusza Kutrzeby w Obornikach, tutaj o proszę bardzo. Tak, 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 takie, no nie ukrywajmy, takie baty, no. Ale dobra, przejdźmy do tematu. Yy, także mm, grupy w szkołach tworzą się, mamy chłopaków, mamy dziewczyny. Wiadomo, że dziewczyny będą trzymały się razem i stworzą gdzieś tam grupę trzech, czterech koleżanek, takich super oh, best friends forever yy, i tak dalej. No i grupę chłopaków. Chłopacy, no u nas na przykład w klasie jest tak, że wszyscy trzymają się razem. Niby są jakieś grupki, załóżmy, osób, które gadają razem, aczkolwiek wszyscy trzymają się w kupie, każdy się ze sobą dogaduje. Nie ma jakichś konfliktów. I takie stworzenie społeczności jest po pierwsze ciężkie, a po drugie zajebiste. Bo jeżeli ktoś z danej grupy nie spodoba się, jeżeli taka grupa jest w ogóle stworzona, jakiejś innej osobie, no to od razu cała czwórka osób jest skreślona. No bo generalnie tamtej osoby nie lubimy, no to cała czwórka też nie będzie jej lubiła, tak? No to, to jest takie trochę głupie. Um, zaletą tego, że nie ma grup, jest to, że właśnie każdy się ze sobą dogaduje. Jeżeli jest konflikt, to każdy stara się go wyjaśnić, chociaż nie zawsze tak jest, są wyjątki. I przebiega to w sposób w miarę spokojny. Wiadomo, później jak są grupy, to są jakieś bójki, burdy i tak dalej, i tak dalej. Mówiłeś o popisywaniu się pijąc alkohol, papierosy czy ćpając. Mm, tutaj, moi drodzy, trzeba mieć wzgląd na to, że młoda osoba chce doświadczyć nowych rzeczy, typu właśnie alkohol, czyli idąc na imprezę ze znajomymi. Ej, no z nami się nie napijesz, no weź, nie, nie mogę, no mama będzie na mnie zła, a tam pierdolisz mama, i wiecie. I to jest na zasadzie, że poznaje się nowe rzeczy. Wszystko zależy też od y, charakteru danej osoby, no bo jeżeli ktoś ma twardy charakter i powie, i trzeba być asertywnym przede wszystkim. Jeżeli ktoś umie powiedzieć nie, mm, nawet jeżeli ktoś będzie bardzo uległy, mm, w sensie tej drugiej osoby i będzie cały czas nękał, powiedzmy, daną osobę i mówił: ej no weź, napij się, no zobacz, wszyscy piją, ty nie pijesz. A dana osoba będzie potrafiła powiedzieć nie, nie piję, no to plus dla niej, bo nie da się wciągnąć w popisywanie się właśnie e, przed innymi osobami. Mamy też, e, tak jak napisałeś, te osoby, które za wszelką cenę chcą się dostać do grupy i robią naprawdę głupie rzeczy. No i są takie osoby, również gdzieś w moim otoczeniu się spotkałem z takimi osobami i przeważnie to jest na tej zasadzie, że jest z tych osób beka. I żeby było śmiesznie, taką osobę się wciąga do takiego grona, no bo ona odpierdala. No, fakt, że taka osoba, która zostaje wciągnięta, ona będzie myślała, że ją wszyscy lubią, tak? Ona będzie chciała się popisywać, et cetera, et cetera. E, I generalnie e, nic do tego dobrego nie prowadzi, bo prędzej czy później coś głupiego się zrobi. Więc e, z tym, co napisałeś, czyli te wszystkie trzy rzeczy generalnie odpadają i do niczego nie prowadzą. Później jest coś na zasadzie, ej, w sumie po co ja to robiłem, po co się przed nimi popisywałem? Bo pamiętajcie, że po trzech latach gimnazjum następują trzy lata technikum, ewentualnie cztery lata techni-, y, trzy lata liceum, ewentualnie cztery lata technikum, przez które y, będziecie mieli zupełnie jeszcze inne towarzystwo, po czym następnie idziecie ewentualnie na studia, do pracy i z tymi osobami już nigdy więcej nie macie styczności. I takie po, po, popisywanie się, po, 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 już tutaj flow widzę wchodzi mi mm, na język. Takie popisywanie się generalnie y, jest do dupy, bo później tylko, tak jak wspomniałem, zastanawiacie się, po co to robiliście, po co wam to było, no i generalnie myślicie o waszej przeszłości, że mogło to być inaczej. Także cóż, moi drodzy, myślę, że to tyle w tej kwestii. Jeżeli o czymś nie powiedziałem, to możecie w komentarzu mnie poprawić. A ja was już zapraszam do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka, facebook kropka com slash D J Pallaside and thumbs up oraz do mojego sklepu z koszulkami D J Pallaside Capsule kropka p l. Trzymajcie się ciepło, cześć, do następnego odcinka. Hej!